Dzień dobry, dzień dobry. Telendos. Najbliższa wyspa sąsiadująca z Kalymnos. Przejażdżka tutaj promo łódkiem, łódką zajmuje od pięciu do dziesięciu minut. Promy regularnie od bladego świtu praktycznie do późnego, późnego wieczora. Wyspa o powierzchni cztery i pół kilometra. Nieduża, cicha, spokojna. Nie ma tutaj samochodów. Nie są ścieżki sporadyczne. Jest jeden hike na tą górę tam, na najwyższy szczyt, czy też punkt Telendos. Jest tutaj wspinanie, na które lepiej popłynąć niż iść, bo wycieczka dookoła, dookoła wyspy w tym upale jest generalnie niczym przyjemnym. Co można znaleźć na tej wyspie? Kilka fajnych plaż. Mamy kilka bardzo dobrych i ciekawych rodzinnych restauracji. Przede wszystkim sama miejscówka jest dużo bardziej spokojniejsza, powolna, nie dzieje się tutaj nerwowo. Jest tu oczywiście dużo turystów, no mamy środek sezonu, ale to dużo to i tak jest jedna czwarta tego, co ma się dzieje po drugiej stronie, czyli na Kalymnos. Jedną z plaż znajdujących się po przeciwległej stronie tej wyspy, za taką ma-, małym wyspiarskim przewężeniem, jakieś pięć minut spacerem od miejsca, w, w którym wysiadacie z łódki transferowej, jest plaża Chochlaka, Cholaka Beach. Nie wiem dokładnie, jak się to wymawia w języku greckim. Nieduże miejsce, kameralne, w miarę ciche. Kiedy mamy silniejszy wiatr, powstają tutaj bardzo fajne fale, na których można się pobawić. Kiedy jest spokojnie, wygląda to tak. Jak na większości miejsc, niestety na tej wyspie, te wszystkie parasole i łóżka, które się tu pojawiają, stały się już płatne, w sensie, że zawsze były. W chwili obecnej na przykład informacja tutaj, wypożyczenie takiego miejsca dla jednej osoby osiem euro, dla dwójki dziesięć euro. Czy warto? No, znacie moją odpowiedź. My spożytkujemy ten czas w miejscu, gdzie nie trzeba niczego wypożyczać.
Niesamowite jest to, że znajdując się dopiero na Telendos i patrząc z Telendos w stronę wyspy Kalymnos, widzicie, jaki tutaj jest ogrom tego wspinania. Wszystko to tutaj, o, tu paluchem, tu w tą stronę, sektor Poeci, jak dobrze pamiętam. Później idziemy w lewo, panorama. Grande Grota, żeby tu nam złapało ostrość, tam w tamtej części. W lewo, w lewo, w lewo, te sektory. Później mamy dopiero tam dalej sektor Odyseja. Za winklem, za zakrętem Arginonta. Później dopiero wieś Emporios, piracka plaża. A to wszystko to jest tylko jedna strona wyspy Kalymnos. Próbowałem znaleźć na szybko jakieś informacje, bo tutaj na placu szkolnym, taka nieduża szkoła tutaj jest, podobno kiedyś był tutaj jeden uczeń, być może się to już zmieniło. Tu przygotowane są jakieś takie namioty, grała tam muzyka, panowie z konsoli zapuszczali. Być może jest to jakaś impreza, bo po stronie kalimnijskiej na nabrzeżu dużo policji, wygrodzone strefy parkowania, na łódce panowie na zielono, tu z wszystkimi tymi w pagonach te gwiazdy, belki i tak dalej. Więc być może coś tutaj się dzieje. Nie mam pojęcia, co to może być. Próbowałem to wygooglować, ale nie ma tutaj za dobrego zasięgu. Nie jest to też dla mnie takie najistotniejsze. Natomiast coś na pewno ważnego się tu odbywa. Zarówno po stronie kalimnijskiej, jak i tutaj na Telendos muszą sobie radzić z pozyskiwaniem słodkiej wody. Tam, w sensie tam, że na Kalymnos mamy takie automaty na ten moment darmowe. W sumie od kiedy pamiętam są darmowe, z których możemy czerpać słodką wodę. Tutaj też jest taki system filtracji. Myślę, że to właśnie zaopatruje wyspę w słodką wodę, no bo skąd mieliby ją pozyskiwać? E E A Grants, czyli jakiś udział środków unijnych. Słodka woda zapewniona. No jest to, słuchajcie, cała ta taka część, jak się gdzieś tam ruszycie poza te główne, powiedzmy, deptaki, no to jest tak typowo jak powiedzmy na wsi w, w Grecji. Wala się dużo niepotrzebnych rzeczy, kompletnie niezagospodarowanych. Dałoby się to oczywiście pewno posprzątać, ale, ale no po co, skoro leży, nikt nie krzyczy, nie przeszkadza. Szkoda.
Jako ciekawostka dodam tylko, że ta wyspa, czyli Telendos, do szóstego wieku naszej ery była całością z wyspą Kalymnos. Dopiero po trzęsieniu ziemi, które miało miejsce, doszło do tej sytuacji, gdzie powstała tutaj ta cieśnina. Wcześniej dało się tutaj normalnie przejść suchą nogą. Aktualnie, no bo to już dosyć dawno ten szósty wiek był, mamy tutaj cieśninę, zatokę. Jest to tylko i wyłącznie połączenie żeglowne. Dobra, słuchajcie, już wiem wszystko. jedenastego września dwa tysiące dwudziestego piątego prezydent Republiki Greckiej weźmie udział w poświęceniu budynku szkoły na Telendos. Stąd tutaj tyle policji i ważniaków w różnych kolorowych strojach, pagony, odznaki. Dobra, to znaczy, że trzeba stąd uciekać.
Η νύχτα έπεσε πολύ βαριά. Κάτι με πνιγεί που έχεις φυγεί σε άλλα μέρη.
Cała strona Telendos, ta, która patrzy na Kalymnos, tak naprawdę są to taki deptak i restauracje oraz pokoje do wynajęcia. Aktualnie, co jest dosyć z jednej strony zadziwiające, ponieważ potrafi tu być pełno plaże i to nawet te najbardziej takie komercyjne są zupełnie puste. W restauracji, dobra, jest wcześnie, więc jeszcze nie ma pełnej klienteli. Wszystko tu jest, słuchajcie, odświętne, odmalowane, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, czekają tutaj na przyjazd prezydenta Republiki Greckiej. Więc wszystko odpicowane, trawa na zielono, murki na biało. Jest pięknie. Jeżeli chodzi o turystykę, taką nazwijmy ją roboczo pieszą na Telendos, jest tutaj hike taki przez, o, tam za tą wyspę, przez jaskinię, wąwóz i z powrotem. Jest to hike generalnie, myślę, na kilka godzin niespiesznie. Nie jest on jakiś bardzo długi, niemniej jednak latem i w tych temperaturach, no, chciałem powiedzieć, że nie ma pieniędzy, które by mnie do tego przekonały, żeby nim pójść. No, to nie jest oczywiście prawdą. Niemniej jest gorąco, trzeba ze sobą zabierać dużo wody. Wspinanie, tak jak za plecami mamy Kalymnos, stamtąd przypłynęliśmy, to wspinanie znajduje się dokładnie po drugiej stronie wyspy. Takim najlepszym patentem zdroworozsądkowym to jest dogadanie się z ziomkiem, który tutaj, czy z ziomkami, którzy tutaj przypływają łódkami w kilka osób. Zrzucacie się i panowie generalnie Po tym jak was wysadzą, to o, tu jest palec, to płyniecie sobie dalej, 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 dalej. Wysadzają was pod sektorem wspinaczkowym. Tam się umawiacie potem na powrót. I cała to logistyka, chodzenie w tych upałach, to nie jest to najlepszy pomysł. Tam przed chwilą lądował wojskowy helikopter, prawdopodobnie z panem prezydentem na pokładzie. Tutaj już w zatoce o, łódź policyjna, która zatrzymuje pomniejsze łódki, informując o tym, że mają prawdopodobnie nie podpływać tam wyżej, bo trasa, którą będzie się przemieszczał pan prezydent, to tam, o, tak jak ta malutka łódeczka, to tędy sobie będzie przepływał, więc być może chodzi o to, żeby tu zmaksymalizować bezpieczeństwo. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Opuszczenie tej części, bym powiedział, cywilizowanej na Telendos to jest jakieś pięć minut marszu, dosłownie dziesięć minut. Dochodzicie do miejsca, gdzie pojawia się ogrodzenie takie rachityczne i dalej już mamy tylko taką hajkową ścieżkę. Ja tu idę w zwykłych laćkach, więc nie jest ona jakaś specjalnie wymagająca. Jest to początek tego szlaku albo koniec, zależy od której strony go zaczniecie, tego szlaku, który idzie dookoła Telendos. My chcemy tu znaleźć jakieś miejsce, gdzie można się jeszcze bulknąć i będziemy wracać już na część kalimnijską. Może nie żeglowałem nigdy jakoś bardzo, bardzo dużo, ale szanty to śpiewałem, na Mazurach byłem, żagle widziałem. Wszyscy ci, którzy mnie uczyli czegokolwiek o żeglarstwie, zawsze powtarzali, że silnik i żagle to... No, a ci, którzy wiedzą, to sobie dopowiedzą. Chciałem nagrać podsumowanie naszego wyjazdu na Kalymnos na nabrzeżu, ale tam jeszcze trwa obiad z panem prezydentem. W ogóle bardzo fajny dzień nam z tego wyszedł. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie widzieć więcej takich materiałów. Jeszcze kilka z Kalymnos oczywiście powstanie. W to nie wątpię. Czekam na wasze uwagi i sugestie. Dodatkowo na koniec, ile kosztuje taka przejażdżka na Kalymnos, ile ten prom? trzy euro od osoby aktualnie sobie życzą. Nas spotkał ten zaszczyt, że mamy, dotarliśmy na Telendos w momencie, w którym odwiedzał tą wyspę prezydent Republiki Greckiej. Mamy nawet z nim zdjęcie. Znaczy mamy, ba-, bardziej to mamy jego zdjęcie niż z nim mamy to zdjęcie. No natomiast taki zaszczyt nas kopnął. Wziąłem drona, nie odważyłem się go tam wyjąć i latać. Jakby boję się takich konsekwencji, kiedy są takie hordy policji. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Πάει, πάει, πάει.